Jeśli chodzi o jedną dwunastą, pragnę przypomnieć, o czym też rozmawialiśmy na ostatniej Komisji Zdrowia, że jedna dwunasta była obwarowana zapisami ustawowymi odnośnie części świadczeń i części świadczeniodawców. Inne były obwarowane rozporządzeniem. To rozporządzenie przedłużyło spłatę do końca przyszłego roku. Warto zauważyć, że wartość świadczeń, które były do odpracowania, nie do zwrotu kwotowego, tylko do odpracowania, w dwudziestym pierwszym roku to było siedemset trzydzieści osiem milionów złotych. Suma umorzenia to było czterysta dziewięćdziesiąt pięć, oddano sto sześćdziesiąt sześć milionów złotych, zostało osiemdziesiąt trzy miliony złotych. Mówimy o tych świadczeniach, które są świadczeniami, nad którymi w oparciu o ustawę działającymi. Pani minister poleciła nam, żeby te trzydzieści, te osiemdziesiąt trzy miliony złotych oczywiście złagodzić skutki dla świadczeniodawców i zaproponujemy dyrektorzy w oddziałach konkretnym świadczeniodawcom, zaproponują przede wszystkim spłatę ratalną tych środków, tych środków, a oprócz tego, jeżeli pojawią się nadwykonania, to także będziemy prowadzili rozmowy, że jeżeli to będzie do kwoty tego, tej niespłaconej wartości, to żeby w pierwszej kolejności je regulować. Natomiast zachęcam do tego, żeby kontaktować się z dyrektorami oddziałów wojewódzkich, którzy mają odpowiednie dyrektywy, jak mają realizować.
Dziękujemy.